Witajcie kochani. Dzisiaj będzie taki odcinek o prawdzie. O prawdzie, która wyzwala. Jest taki fragment w Piśmie Świętym, który mówi: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I wiesz, my czasami poznajemy prawdę a propos jakiejś sytuacji, a propos rzeczy, które się dzieją obok nas i ona nas wcale nie wyzwala. Na przykład dowiadujemy się, że ktoś jest chory, ktoś bliski, tak? Chcemy wiedzieć i później okazuje się, że jesteśmy więc wręcz związani, tak? Patrząc na źródło choroby, patrząc na to, że źródłem choroby jest nasz nieprzyjaciel, że on przychodzi, tak jak pisze Jana dziesięć, dziewięć, dziesięć, diabeł przychodzi, żeby kraść, zarzynać i wytracać, owce miały życie. Jezus przychodzi, żeby owce miały życie i obfitowały. To jeżeli spojrzymy w ten sposób, to naszą prawdą jest znalezienie Jezusa w każdej trudnej okoliczności, w każdym miejscu, w którym jesteśmy, bo ta prawda nas wyzwoli. Nie prawda o tym, gdzie się teraz znajdujemy, co teraz się będzie działo i jakie rzeczy nas spotkają. I mówię to w kontekście poprzedniego odcinka Morning Prayer i w kontekście rzeczy, które są dookoła nas. Więc ta prawda, którą słyszymy dookoła, związaną z mediami, związaną z tymi trzęsieniami ziemi, z następną falą, to jest prawda, która nie wyzwala. To jest objawienie się nieprzyjaciela, który niszczy, który kradnie i zarzyna. I widzicie, jeżeli popatrzymy sobie na objawienie prawdy nieprzyjaciela, to możemy ją zobaczyć o, u Eliasza, który naprawdę dokonał wielkiego zwycięstwa od Pana, pokonał proroków Bala i ogień zapłonął na ognisku, tak, kiedy on współzawodniczył z, z kapłanami Bala, tak? I kiedy oni wołali swojego Boga i ogień nie zapłonął, on wylał dziesięć wiader wody na ołtarz czy ognisko Pana i Bóg wstąpił z ogniem i wielka bojaźń spadła na, na ludzi, tak? To możemy zobaczyć, że diabeł w różnych momentach, również w momentach naszych zwycięstw nam się objawia i tak było w wypadku Eliasza, który po tym zwycięstwie miał objawienie się nieprzyjaciela w postaci Jezabel, tak, która powiedziała, że ja cię zabiję, ty zginiesz. No i zaczął uciekać w tym wszystkim, więc nawet w największym zwycięstwie, po największym zwycięstwie często jesteśmy zmęczeni. Nieprzyjaciel chce nam się objawiać, więc ten duchowy świat będzie się nam objawiał zawsze. I to, co my możemy zrobić, to możemy find Jesus, znaleźć Jezusa, znaleźć Jego, czyli znaleźć Jego objawienie w tym czasie i to jest prawda, która nas wyzwala. Niby to wszystko wiemy, ale w takich momentach jakby gdzieś zapominamy, co nie?
I wiecie, jeżeli chodzi o to znalezienie Jezusa, tak, to też zobaczcie, że jak Eliasz zaczął do Boga marudzić, tak, kiedy po prostu w końcu Bóg nie przyszedł w gromach, nie przyszedł w burzy, ale w ciszy przyszedł. I Eliasz się skarżył mu i powiedział, ja zostałem kompletnie sam. Nie ma nikogo tutaj, kto ma takie objawienie jak ja, który czuje tak jak ja, który widzi tak jak ja. I Bóg do niego powiedział, nieprawda, jest jeszcze dziesięć tysięcy takich jak ty. Więc widzisz, być może czujesz się sam i czujesz, że ludzie nie rozumieją twojego chodzenia w duchu Pana, że nie rozumieją twoich dróg, że nie znają tej bliskości Pana Boga, te, tego bycia i czujesz się bycia blisko, tak, że są w jakiejś religijności i czujesz się sam. No to przyjmij to jako prawdę od Pana Boga. Jest takich jak ty co najmniej dziesięć tysięcy. To jest jedno objawienie, ale drugie objawienie jest takie, że w momencie, kiedy jest kryzys, w momencie, kiedy jest ciężko, objawienie Pana, ona wyprowadzi cię do zupełnie innych sfer. I tutaj podam wam za przykład po prostu Szczepana, tak, który głosił Ewangelię i który umarł, umarł z powodu Ewangelii. I no, kiedy był kamieniowany, to nagle miał objawienie Pana. Więc to nie znaczy wiele razy, że Pan Bóg zmienia okoliczności, ale to objawienie Pana przeprowadza cię do innej rzeczywistości. To objawienie Pana powoduje, że jesteś wolny, nawet jak wolność jeszcze się nie zamanifestowała, albo nawet jak jeszcze jesteś tu na ziemi, tak? Kilku moich przyjaciół, który, którzy po drodze tej naszej drogi z Panem gdzieś umarli, z jednym z nich spędziłam ostatni czas. Tak sobie pomyślałam, czułam się, jakbym jechała na ostatnie namaszczenie. Później się okazało, że naprawdę ono jest. I to, co mnie zaskoczyło, to to, że on był tak pełny, pełen obecności Bożej i pełen pogody ducha. Eee, więc wiesz, objawienie prawdy w każdym momencie nas wyzwala. Ono powoduje, że jesteśmy wolni. Pamiętam, kilka tygodni temu tak rozważałam sobie tą księgę w Biblii Mądrości Syracha. Eee, I nigdy jej nie lubiłam, bo tam było bardzo dużo takiej, takiej, takich trudnych rzeczywistości, że życie jest trudne, że ono się kończy. I tak pomyślałam sobie, Panie Boże, to chyba my podejmujemy tą decyzję, czy naprawdę, jeżeli idziemy dalej, czy będziemy żyć jak ten Syrach, na wszystko narzekający, wszystko widzący, czy będziemy żyć jak ten, który widzi wszystko. Nie wiem, czy pamiętacie ten film e, dla niektórych New Age, tak, a dla mnie bardzo fajny, z takimi objawieniami bożymi, e, czyli Drużyna Pierścienia, tak. E, I pamiętam taki moment, kiedy było dwóch, dwóch czarodziei, czyli ludzi, którzy mają wgląd w rzeczywistość. Jeden, który był białym czarodziejem, czyli takim przemienionym, takim doświadczonym, tak, e, zaczął nagle zaglądać w oko Sarumana, tak, żeby zajrzeć po prostu, co się będzie działo. E, no i w końcu okazało się, że stracił całą nadzieję, całą nadzieję na przyszłość i całą nadzieję na to, co się będzie działo, i przeszedł na stronę wroga.
Drugi się temu sprzeciwił. Kosztowało go to prawie życie, ale odszedł stamtąd. I wiesz, i wiem, że trudno to porównać, ale my jesteśmy ludźmi widzącymi, ci z was, którzy są, lub słyszącymi, czyli ludźmi o proroczym obdarzeniu i my bardzo, bardzo, bardzo często widzimy rzeczy, które robi nieprzyjaciel. I śledzimy go i czepiamy się tych wszystkich rzeczy i nawet nie widzimy, tak jak ostatnio mówiłam o wpływie, kiedy te rzeczy, których się nasłuchamy, których słyszymy, mają wpływ na nasze życie. A słuchajcie, to co się dzieje w naszym kraju, jakieś po prostu nadużycia, inne rzeczy, to co się dzieje w świecie, to naprawdę jest objawianie, ma, ma, objawienie i manifestacja tego, co robi nasz nieprzyjaciel. I wiesz, pytanie jest tylko kiedy? Kiedy będziemy w takim momencie jak Eliasz, że będziemy mieli dość i uciekniemy i nie będziemy chcieli mieć nic wspólnego z naszym krajem, z, z tym, gdzie jesteśmy i z, z powołaniem Bożym, bo będziemy tak zniechęceni tym, co się dzieje dookoła nas. Więc jak widzicie, to nie jest prawda, która nas wyzwala, ale jest prawda, która nas wyzwala, czyli Jezus, który objawia nam się w każdym momencie, kiedy tego potrzebujemy, tak jak w wypadku Eliasza, tak jak w wypadku, tak jak w wypadku Szczepana, ale też tak jak w wypadku na przykład Gedeona, tak, który po prostu kiedy pracował ciężko i widział, co się dzieje dookoła, to jedno, co wiedział, co zresztą później powiedział aniołowi Bożemu, to, to powiedział, Boga tu nie ma, jakby był, to rzeczy by wyglądały inaczej, byłoby błogosławieństwo nad naszym życiem. Czyli on powiedział, jesteśmy pod atakiem, zgrzeszyliśmy, Bóg odsunął się od nas. I wiesz, i jak masz takie objawienie w swoim życiu, to znaczy, że potrzebujesz spotkania, potrzebujesz spotkania z tym, który jest prawdą. I tak jak wtedy do Gedeona przyszedł anioł Boży i powiedział Gedeonie, mężu waleczny, powstań, e, powstań i idź, tak? Tak samo mówi dzisiaj do ciebie, powstań i idź, bo masz tą siłę Pana w swoich nogach, w swoich rękach, aby pokonać nieprzyjaciela, aby wejść w swoje dziedziczenie, wejść w swoje przeznaczenie. I pamiętam, jak na jednym z obozów mieliśmy takie małe dziecko, które bało się przychodzić na spotkania, ponieważ widziało różne demony. Naprawdę ono było małe, nie wiedzieliśmy, co zrobić. Mama była taka załamana. Ale kiedy się modliłam, Pan Bóg powiedział, powiedział do mnie, zwróć jego uwagę na anioła, któremu towarzyszy. Zwróć jego uwagę po prostu na to, że jest anioł, którego Bóg już dał do tego miejsca, w którym on jest. I wiesz, ja przy pomocy laleczek papierowych zrobionych z serwetek pokazywałam mu ciemnego anioła, którego widzi, i pokazywałam mu, że cały czas obok niego jest po prostu anioł, biały anioł z mieczem, który mu towarzyszy i który go chroni. I wszystko, co on widzi w tej złej rzeczywistości, jego nie może to dotknąć, ponieważ jest chroniony.
I wiesz, i wierzę, że w tym momencie ty też jesteś jak to małe dziecko, któremu warto dzisiaj powiedzieć, że Bóg zawsze czuwa. Bóg, jeżeli wprowadza cię w jakąś sytuację, to już cię wcześniej do niej przygotowuje. Bóg, jeżeli coś się złego dzieje w twoim życiu, to On już wcześniej o tym wiedział, bo On jest poza czasem, porusza się poza czasem i On wie, co się będzie działo, więc On już ciebie przygotował. Ale to, co musisz zrobić, to musisz Go znaleźć w tym momencie, czyli w obliczu tej ciemności, która cię otacza, w obliczu tych trudnych rzeczywistości, które właśnie odkrywasz, musisz wiedzieć, że Bóg nie jest nimi zaskoczony i że Bóg wiedział, że one się wydarzą i że Bóg czuwa i że Bóg już ma rozwiązanie. Jeśli Jego znajdziesz, znajdziesz rozwiązanie i wyjdziesz z tej sytuacji. A nawet jeżeli nie będzie rozwiązania, nie będzie go jeszcze, ale On będzie i On cię przeprowadzi. Tak jak wyprowadził Pawła i Sylasa, tak jak wyprowadził Piotra z więzienia, kiedy wszystko już było po, postanowione na jego temat, tak? Kiedy nieprzyjaciel, więc nie, nieprzyjaciel postanowił wiele rzeczy a propos twojego życia i na twój temat. Ale jedno jest pewne, kochany, dzieje się wola Boża. Pozdrawiam was ciepło z dzisiejszego rannego objawienia. No i niedługo wyruszam w swoją podróż, podróż swojego objawienia.